My, niżej podpisani, wyrażamy jednoznacznie i stanowczo poparcie dla protestu wobec zdarzenia, do którego doszło w dniu piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Szkole Podstawowej w Kielnie, polegającego na zdjęciu krzyża przez nauczycielkę w obecności uczniów oraz wyrzucenie go do kosza. Zdarzenie to odbieramy nie jako jednostkowy incydent, lecz jako niepokojący symbol powrotu praktyk znanych z czasów Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, kiedy to aparat państwowy rękami funkcjonariuszy systemu, także w szkołach, podejmował działania wymierzone w symbole religijne, wolności sumienia oraz prawo obywateli do manifestowania swojej tożsamości. Jesteśmy głęboko zbulwersowani, że w wolnej Polsce po latach walki o podstawowe prawa i, i swobody dochodzi do czynów, które w samej istocie przypominają represyjne, ideologiczne gesty znane z okresu P R L. Wyrzucenie krzyża do kosza w obecności dzieci nie jest aktem naturalności światopoglądowej, jest aktem pogardy, symbolicznym upokorzeniem i próbą narzucenia jednego światopoglądu przy użyciu autorytetu władzy pedagogicznej. Z całą stanowczością stwierdzamy, że zachowanie nauczycielki było karygodne, nieetyczne i sprzeczne z misją zawodu nauczyciela. Pedagog jest osobą zaufania publicznego, powołaną do kształcenia postaw młodego pokolenia w duchu odpowiedzialności, wolności i szacunku dla drugiego człowieka. Tymczasem opisane działanie stanowi wychowawczy akt przemocy symbolicznej, który uczy dzieci pogardy wobec cudzych przekonań i legitymizuje ideologiczne nadużycie władzy. Szczególne znaczenie nabiera ten fakt w świetle doświadczeń roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, kiedy to w Zespole Szkół Zawodowych we Włoszczowie uczniowie wspierani przez rodziców i lokalną społeczność podjęli odważny strajk w obronie krzyży. Był to czas realnych represji, nacisków, groźb, konsekwencji dyscyplinarnych i integ- integracji aparatu państwowego. Mimo to młodzi ludzie i ich rodziny wykazali się odwagą obywatelską, broniąc nie tylko symbolu religijnego, ale prawa do wolności, sumienia i sprzeciwu wobec ideologicznej przemocy. To właśnie dlatego wśród podpisujących niniejszy list znajdują się uczestnicy strajku z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego Roku, a także mieszkańcy Włoszczowy i powiatu włoszczowskiego. Dla nas pamięć tamtych wydarzeń nie jest historią zamkniętą w podręcznikach. Jest moralnym zobowiązaniem, by reagować zawsze wtedy, gdy mechanizmy znane z systemów niedemokratycznych pojawiają się ponownie, nawet jeśli dziś przybierają łagodniejszą, nowoczesną formę. Nie godzimy się na to, aby szkoła, instytucja, która w czasach P R L była narzędziem ideologicznej presji, ponownie stawała się miejscem światopoglądowej indoktrynacji, tym razem pod pozorem naturalności. Naturalność nie polega na niszczeniu symboli, lecz na poszanowaniu pluralizmu i wrażliwości obywateli. Domagamy się rzetelnego wyjaśnienia sprawy oraz zdecydowanej reakcji ze strony orga-, ze strony organów nadzoru oświatowego. Oczekujemy jasnego sygnału, że państwo polskie nie akceptuje praktyk rodem z P R L, że chroni wolność sumienia, pamięć historyczną oraz etos zawodu nauczyciela. Występujemy w tej sprawie nie tylko w obronie krzyża, lecz w obronie wolności, godności, odpowiedzialności obywatelskiej, wywalczonych przez poprzednie pokolenia i należnych kolejnym. Dziękuję.
Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka. Kto Ciebie, Boże, raz pojąć może, ten nic nie pragnie, ni szuka.